No miała być przerwa, drodzy Państwo, ale dzisiaj tak będzie króciutko, bo zaczyna się bardzo dobrze. Dlaczego? Że pojawił się szereg wpisów, znaczy takich właśnie obelg i nienawiści do moich felietonów porozrzucanych, bo przecież tych filmików to nazwijmy, to jest prawie 200. Było ponad, no ale część tam zostało ze względu może na słabsze jakieś czy tam ujęcia, to kolega tam powyrzucał. I bardzo dobrze, z 35, no ale niech będzie, że jest około 200, no. Więc tam coś się pojawi. No to cieszy, znaczy, że ludzie reagują na to, co ja jednak do Państwa kieruję. Ja jestem z tego bardzo zadowolony. W różnej formie. Dlaczego, proszę Państwa? Bo najgorzej to jest być obojętnym. Oczywiście, że jak te wpisy już są, przekraczają jakieś dopuszczalne normy, bo tam tylko kychy, dziadu stary, zamknąć paranoika, no to proszę Państwa, one nic nie wnoszą, bo no jednak no, oczekujemy zawsze no, jakiś... Proszę mi wierzyć, ja czytam nawet takie obrażające mnie, bo mówię, co on chciał wyrazić, może mi chciał na coś zwrócić uwagę, o czym ja nie wiem. Albo ja nie dokładnie to wyjaśniam. I ja później staram się w następnych felietonach. I to jest takie wyjaśnienie w tej sprawie, dlatego właściwie też również ze względu chociażby na te sprawy tych meczy, co ludzie się tak bardzo interesują w tej chwili. No ja tak średnio najeżdżam, no bo proszę Państwa, zawsze tam coś dociera, prawda, z tej piłki, no. Natomiast tutaj chodzi mi o inne głosy również, takie, które no, świadczące o ignorancji ludzi, którzy przesyłają na przykład materiały dotyczące właśnie tej socjalizmu globalnego czy gromadności i jak to rozwiązać. I mówili, że przeczytali, zaznajomili się, a wypowiedzi są takie, że no, nie wiedzą kompletnie, o co chodzi. I no to muszę tutaj troszeczkę uzupełnić, więc proszę Państwa, to nie jest tak, że to będą jakieś byle co podział na wszystkich mieszkańców świata, jak to się weźmie jakby do kupy. No oczywiście ja trochę żartowałem, mówiąc, że będą te trójki tam tych czekistów chodzić. Chodzi generalnie o zasób potencjałów dysponujących przez banki. No to też jest w tej chwili właściwie największa forma jakby dystrybucji dóbr i pieniądza, bo zawartego w tych dobrach, więc już to wystarcza na wypłacenie dywidendy każdemu mieszkańcowi Ziemi. Wtedy 10 lat temu, nawet co ja mówię, kilkanaście lat temu to 10 tysięcy, więc około spokojnie 15 tysięcy dolarów można przyjąć per capita, więc to już nie są żarty, no to się można utrzymać za to. Oczywiście, że są takie regiony, gdzie 5 tysięcy to już jest olbrzymie bogactwo, a są takie, gdzie 15 tysięcy na przykład w Los Angeles to chyba bieda raczej, no, na rok, prawda? Więc, <clears throat> ale to nawet nie o to chodzi, bo można robić jakieś współczynniki dojścia, że pewne regiony wydzielamy i one są jakby spokojne dojście, że w tym, no to są stare, sprawdzone zasady, tak jak oni próbowali do średniej dojść z tą Unią Europejską, tylko tutaj byłoby globalnie. Oczywiście z podziałem na te centra, więc to globalizm to jest taki, globalizm to jest po prostu odpowiedzialny za losy świata każdego z nas i każdy z nas jest odpowiedzialny w stopniu, załóżmy, jakimś tam mikro, prawda? Za losy świata, bo przez zanieczyszczenie jakiejś ziemi czy coś takiego może doprowadzić nawet do jakichś skażeń, no, większych. Więc czy pomysłu, który oczyści wodę na przykład. No, ja znałem kolegę, który mówił, że no Waldek, no oni ukrywają i oszukują właśnie ten kapitalizm najlepsze wynalazki, bo są takie systemy, gdzie by można w każdym bloku prowadzić system oczyszczania wody, że przynajmniej do celów gospodarczych, czyli do zmywania naczyń i toalety i mycia się, miałbyś wodę z recyklingu. Bardzo niewiele by szło odchodów, więc mazut i tak dalej, te rozwiązania to jeszcze w Chinach czy gdzieś tam w Korei były znane, że piec mazutowy sobie robiono w domu z odpadów. No już nie będziemy oczywiście robić takiej super oszczędności jak gdzieś tam w Kampuczy czy coś, że dostawali tam kilogram ryżu na tydzień pod warunkiem, że przyniesie 1,5 kilograma kupy, prawda? Tam końskiej czy jakiejś, no i mieli porządek w kraju. Ale ja to oczywiście tutaj, no tak może niesmacznie żartuję, natomiast proszę Państwa, no proszę sobie uzmysłowić, że ten system jest do wdrożenia i to od nas zależy, czy my to wymusimy, czy będziemy się odwrotnie sami zniewalać, idąc za tym liberalizmem, popierając te idiotyczne historie. No proszę Państwa, sytuacja jest nieodwracalna, no, mogą nam wyłączać jesienią światło. Może nie być, proszę Państwa, banki mogą nasze oszczędności przeżreć, nawet się o tym nie dowiemy, dlatego że zdecydowana większość jest obcego kapitału w rękach. Mamy bardzo niewielki procent w naszych. No więc te chipy bardzo by rozwiązały sprawę. Ja tutaj w uproszczeniu Państwu tam podałem, jak to można rozwiązać. Naprawdę tego się domagajmy, kochani. Nie bójmy się, że będziemy działać wspólnotowo, tak jak się masz nie bić sąsiada nawet złego, tylko z nim dochodzić, bo w końcu mieszkasz jak z nim te 20, 30 czy 50 lat, no to no, zastosuj tą technikę tego Pawlaka, no to jest wróg, ale swój, no po prostu. No. Nauczmy się tego, że musimy koegzystować i w końcu ten człowiek tak źle nie życzy, skoro z nami ten czasami nas uratował, załóżmy tam od pożaru, czy od jakiegoś złodzieja, czy coś takiego, mimo że był taki niedobry, no. Przypilnował nam tam coś, no. Nauczmy się tego, że tu mamy bliżej i tu mamy więcej niż tam. I to pokazuje te przekłamania nieprawdopodobne, tą ciemnotę tych rządzących.
Te bariery, wyjdźmy z tego, to jest, ja mówię, to jest dla dzieciaków, dlaczego tak idziecie? No ja tutaj mam wpisy, nawet tam widzę młodych ludzi, niby wykształconych, czy nawet prawników, czy historyków, nie mających o niczym zielonego pojęcia, czy ekonomistów. Dlaczego tacy jesteście? A nam nie plujecie? Ja mam potwierdzenia, proszę mi wierzyć, od poważnych ludzi, że robię dobrą robotę i ja wiem, bo no, mam jeszcze zdolność rozróżniania czynów dobra i zła. Dlatego się tego nie boję. A kibuce, plemiona, klany, to są bardzo niezłe rozwiązania. No proszę Państwa, no proszę troszeczkę poczytać, proszę się tym zaznajomić, jak to funkcjonuje. W różnym szczeblu nam się podaje to czy tamto. No a przecież widzieliście, że prezes Fedu to ma nawet dziurawe skarpetki. No takie rzeczy są. Czy jest jakiś kurwiarz, no. Czy jest jakiś niepociumany? No ludzie, no dlaczego wy uważacie, że tamci ludzie, że mają białe kołnierzyki albo jakiś się tam nazywa Rockefeller, czy on jeździ jakąś limuzyną, to on jest mądrzejszy od was? Przypadek zrządził, że tak jest, no trochę nakradł, no to znaczy, że on jest <laughs> niecywilizowany. Jeżeli on kradnie, jeżeli wyznaje ideologię, że lepiej będzie jak kogoś oskubie, no to proszę Państwa, no z samym takim człowiekiem trudno usiąść do stołu. No proszę się tak zastanowić, no nie bójmy się ich, no. Ich jest mniej, nas jest więcej, my jesteśmy tutaj. No ja mówię, no proszę, nawet można, co prawda ja mieszkam w takich warunkach, że ja nie mogę bardzo ugościć, no, tak jest w życiu, no, żyję skromnie, no. Nie mam sobie nic do zarzucenia, dlatego że ktoś mnie skrzywdził, ja nie byłem mściwy. No, czy to źle? No proszę tak odpowiedzieć. No, czy ja się tak użalam, no, że mnie tak wszyscy <laughs> krzywdzą dookoła? Chyba nie bardzo. Raczej staram się innym wytłumaczyć, że nie należy się bać, że należy się rozwijać, że w każdych warunkach się można rozwijać. Że te chipy nie są wcale groźne, że oni nam wmawiają, sprawdź, bo to przecież instytuty i również amerykańskie się tym zajmują i wypracowują i się pewnie ludzie tego nie boją. I to stosują nawet milionerzy dla swoich dzieci, żeby ich nie okradli czy coś takiego, nie porwali, no na przykład. No. Więc czego tu się bać? Nie boją się tego, że ich urząd finansowy sprawdzi albo zablokuje. <clears throat> No więc proszę Państwa, a te chipy, no oczywiście, że się do pewnych rzeczy przydadzą, no, oszukać. No, ja byłem też oszukiwany i w sądach, i według prawa, i własny adwokat mnie po prostu zdradził. No to można osiwieć od takich informacji, no na przykład. No takie rzeczy się zdarzają, to co, to mam pójść i go zabić? Ja go wykończę w inny <laughs> sposób, znaczy ja go. Ja uważam, że w ogóle ten cały system jurysdykcyjny trzeba po prostu wypierdolić, no bo on jest do niczego. Ale jak to zrobisz? No musisz mieć siłę. Jak będziesz miał grupę 20 osób, to inaczej rozmawiasz niż z jedną osobą. Nawet w urzędzie, no. Stowarzyszenie, które nie ma osobowości prawnej, oni jednak się jego boją.
Tak, i nie tylko się boi tutaj prezydent Sosnowca, ale boi się ten, no. Na razie jeszcze tam coś próbują kombinować, ale te dawne sprawy, które ja skierowałem czy do NIK-u, czy do prokurator, czy coś takiego wyjdą. Oni może nie będą siedzieć, ale pokornie zwieszą głowę i zrobią tak, jak ludzie chcą, bo krzywdzili tych ludzi tu. Dlatego nie bójcie się artykułować po swojej podmiotowości i kolegować się z kimś i komunikację mieć ze swoim sąsiadem i tak dalej. No bo te opracowania o tych nowych konstytucjach, że te obieg tych dokumentów, tam między Sejmem, Senatem, takimi opcjami, takimi prezydentem, a później jeszcze co, Sanhedrynem, jeszcze kimś tam. Wyrzućcie to do lamusa, no. Nie macie pojęcia, jak ma wyglądać cywilizacja XXI wieku, no. Mieszacie, no, na żydowską modłę, z tym kościołem też. To jest obrzydlistwo, wyrzucić to w pizdu, no, po prostu, no. No, albo teraz o tych meczach, proszę Państwa, no się no i jak to wyszło, no. No przecież Rosjanie powinni nam przynajmniej 6 bramek wrzucić, no. No taka jest prawda, za spalenie Moskwy 2 razy, gdyby oni to tak politycznie traktowali, ale oni są mądrzejsi od was, Słowianie, ale oni mają serce słowiańskie, a nie pełne nienawiści jak ty. Polaku, gdzieś ty się zaszczepił tą nienawiścią. Zobacz, że nie ma u żadnych narodów, u Ukraińców nie ma tyle nienawiści. U Rosjan, u Białorusinów, a u ciebie tylko zostało. Jak ty jesteś skażony tutaj, no. Zobacz, przez ten pieprzony Watykan, no. Wyrzuć tą Biblię do kosza, do szamba natychmiast, no. Plułeś na te groby żołnierzy radzieckich, co dali tu życie, idąc na Berlin. Ponad pół miliona ich tu leży, no. A nienawidzisz tych, a wierz mi, że tam znaczny procent tych ludzi, którzy zostawili tu swoje życie, to byli potomkowie zesłańców, to polska krew tam jest. No i ty nienawidzisz Polaków za to, że oni przyszli cię wyzwalać? Bo mieli młot i sierp, symbol najwdzięczniejszy na świecie, którego kocham i u mnie też jest. Proszę zobaczyć. On tu jest. I z książką również, i z piórem, czyli z dowodami całej twórczości. I ten PRL, na który śmiecicie. No i co teraz, jak z tą Rosją? No teraz ten Kaczyński niech idzie, niech płacze o ten remis, <laughs> żeby się zlitowali, że odda wszystko i ten ukartowany Smoleńsk i za ten Katyń, bo kto za Katyń powinien przeprosić? Piłsudski i ta jego zgraja, ten rząd. Ja to już wyjaśniałem, a nie chcę wam się sięgnąć, historycy tacy. No owszem, jest jakiś historyk, wyciągnie, że Wałęsa sikał do pszenicy, to dla mnie też jest atut, no proszę państwa, no. Wiadomo, no oni nie wierzą w Boga ani nic, czy to jest Nycz się nazywa, czy Natanek, czy tam Rydzyk jakiś. Proszę mi wierzyć. No. Poza tym w jakiego Boga? No, w kult obrzezanego penisa to jest i on stoi, stercz taki, proszę zobaczyć, no sterczy to nawet na placu Świętego Piotra, czy przed Kapitolem jest ten właśnie obelisk symbolizujący obrzezanego penisa. No to jest ich kult, to jest ta żydomasoneria, tam kabalistyka i to wszystko tam w tym jest.
Kiedy do was to trafi, że wy uwielbiacie gówno? No ale tak mówiąc, no to chyba będzie te 2-1 dla Rosjan. No ja nie powiem, za kim kibicuję, ale uważam, że Rosja ma duże szanse na zdobycie mistrza Europy. Natomiast no tu czym się tu pasjonować? No jaki patriotyzm? No. Przecież to jest gra na jednego człowieka, który ma mieć kontrakt w Chelsea, no i sprawdził się i już ten kontrakt ma i dlatego druga połowa już w ogóle nie było. I Smuda to przygotowywał, bo dostanie tam może ze 200 tysięcy euro za ten kontrakt, a reszta co go to obchodzi. Więc tak to wygląda, także, a wy się przejmujecie, czy Polacy wygrają. Jacy Polacy, tam połowa to nie mówi, nie umie powiedzieć dzień dobry. No. No ale jak chcecie, to się pasjonujcie. No ale jeżeli, no to jeżeli tu byłoby 2-1 dla Rosjan, bo ja liczyłem, że to będą szli systemem 3-1, czyli będzie 3-1 z Czechami, 3-1 z Polską i 3-1 z Grecją. No, taki system sobie ograli. No ale jak tam było 4-1, no to będzie 2-1 chyba. Więc no, chodzi o to, żeby później jednak tam z Czechami to chyba wygramy. No, módlmy się, żeby Czesi wygrali 2-0. No i tu jest chyba o to bardziej chodzi, a nie o ten mecz tutaj. No. Będą te flagi przeciwko Rosji i tak dalej. No i co tym zbudujecie? Dlaczego wy nienawidzicie swojego największego przyjaciela, który wam najwięcej zrobił? No oczywiście rządzony był, czy przez carów był rządzony ten naród, czy był rządzony przez Żydków w typie Putina, Jelcyna czy Gorbaczowa, ale to jest dalej nasz bratni naród, my go kochajmy. A nie zastój, litanie, pielgrzymki, tam jakieś taplanie się w błocie przy owsiaku, czy jakiś tam bezruch, pętanie się w tej odrętwieniu, czy te buddyzmy inne. Proszę sobie zauważyć, to wszystko jest bezruch. A nasz żywioł to jest ruch. Tak jak ja tu pokazuję, właśnie w Swarożycy nawet. Ruch. Jest człowiek, stoi, ale on czeka, on jest obserwujący, on jest broniący, to jest wartownik, to nie jest kolana i na twarz przed kimś, albo jakieś tam letargi czy mantrowania, bo to ogłupia. I wy takie gówno uwielbiacie. Szybko przejść. Jesteś ważny, tak, ty jesteś prezydentem świata. Wyobraź sobie, każdy jeden. Więc nie zametuj sobie głowy tymi żydokracjami bezpośrednimi czy innymi bajdurzeniami Korwina Mikkego, które ci proponują atomizację, rozdrobnienie, żebyś absolutnie nie umiał działać wspólnotowo, nie odpowiadał za grupę, nie odpowiadał za siebie, żebyś był nieodpowiedzialny. Oni w tym systemie żyją. I proszę to sobie tutaj porównać chociażby ten rzut na tą, proszę Państwa, no, tą wspaniałą postawę właśnie Ukrainy. Ja miałem łzy w oczach po zakończeniu meczu, jak oni reagowali. Jakie piękno, jakie słowiańskie przytulanie się, i ten ruch, i ta dynamika, i ten naród taki gnębiony, gdzie syfilitka tam rządziła i jeszcze oskarżają ich o wszystko. Proszę Państwa, bierzmy przykład z takich postaw. No bądźmy przynajmniej na poziomie Ukrainy.